A może by my sie w co zabawili?
Tak! W ciuciubabkę!
Moją pylicą. Bum! Wpadła bomba do piwnicy, napisała na tablicy: S, kres, stary bury, cygan, pies. Ty. Dejcie sobie.
Ciuciu babko, na czym stoisz?
Na beczce.
A co w tej beczce?
Kapusta i groch.
To ciuciu babko, goń nas! Ciuciu babko, na czym stoisz?
Na beczce.
A co w tej beczce?
Kapusta i groch.
To ciuciu babko, goń nas! Nudne to! Zabawmy się w chusteczkę haftowaną! Mam chusteczkę haftowaną, co ma cztery rogi. Kogo kocham, kogo lubię, wrzucę mu pod nogi. Tej nie kocham, tej nie lubię, tej nie pocałuję, a chusteczkę haftowaną tobie podaruję. Mōm chusteczkę haftowaną, co ma cztery rogi. Kogo kocham, kogo lubię, wrzucę mu pod nogi. Tej nie kocham, tej Nie lubię, ten mie pocałuje, a chusteczkę haftowaną tobie podaruję.
Dajcie spokój, zatańczmy, co? Abo jedź, abo stój, abo mnie tu przenocuj.
Pokochać cię trudno, pojechać za późno.
Krakowiŏka, grać!
A jŏ ciebie niy namŏwioł, ino cie rŏz pocałowoł.
Pocałowoł tak siarczyście, a z jabłoni spadły liście. Zaczōny stekać, musiały uciekać. Z chałupy wyszła mama, ja została sama.
Jedna w nogu.
Nie calica, ni rzemyka, zatańczymy se konika.
Pomaluśku nawracajcie, pieca zadem nie wtrącajcie, bo niy kożdy chłop je zimę, do mie sie wysalimy.
Jedna w nogu chustecka, wysrywane kraje, jedna mi sie ino, Marysia nadaje.
Powiadajōm ludzie, że jŏ nierobotna, skōnd mi sie wziyna koszula konopna.
Ładna ta chłopcyna i kosula jego, będę prosić Boga, żeby była jego.
Z góry jedź, z góry jedź, na dolinie hamuj, jak żeś mnie nie chciała, teraz mnie nie żałuj.
Je, mi to się już nie chce ani tańcować, ani bawić. Pomalowałabym co.
Nie, malowanki są nudne!
Ale ja mam taką naszą, nową, zagórzańską malowankę. Pójdźcie, to wam pokŏżę.
Tak!
Dzisiaj odbywa się oficjalna promocja Zagórzańskiej Kolorowanki. Jak zrodził się ten pomysł?
Pomysł tak naprawdę powstał 3 lata temu, w momencie, kiedy były do dyspozycji rysunki namalowane przez Marysię Szarek, która jest autorką większości rysunków znajdujących się w tej kolorowance. No i mieliśmy do dyspozycji rok wcześniej napisany tekst o Zagórzanach, o naszym regionie. Tekst napisany przez panią Dorotę Muchę, a wykorzystany w momencie, kiedy robiliśmy prezentację regionu zagórzańskiego na gali finałowej Góralskiego Czytania w Nowym Targu. I tak jak widziałam te rysunki, widziałam tekst, no, wiedziałam, że to nie może się to zmarnować, że to nie może być tak, że tylko zostało raz wykorzystane i, no i gdzieś tam będzie zapomniane.
I w ten sposób to był właśnie ten taki bakcyl, żeby coś w tym kierunku zrobić.
I pani również angażowała się w tworzenie tego dzieła wspólnego.
No, udało się to też dzięki temu, że mamy stowarzyszenie działające przy szkole, Stowarzyszenie Przyjaciele Łostówki, i mamy możliwość pozyskiwać środki, ponieważ, no wiadomo, pomysł był, materiały częściowo były, ale to wszystko wymagało dopracowania i przede wszystkim wydania. Wsparciem merytorycznym przy wydaniu tej kolorowanki służył również Wojciech Kaleta, który oprócz właśnie przeglądu takiego merytorycznego wykonał trzy szkice, które też są zawarte w tej kolorowance.
Dlaczego to jest kolorowanka plus?
Założeniem naszej kolorowanki było to, żeby znajdowały się tam nie tylko rysunki, które można kolorować, ale przede wszystkim też, żeby był to jakiś wstęp do edukacji regionalnej dla najmłodszych Zagórzan. Dlatego zamieściliśmy i trochę ciekawostek, i trochę o kulturze Zagórzan, trochę o tradycji.
Obrazki zawierają wiele detali.
Tak, dzięki konsultacji możliwe było umieszczenie tylu detali, ile potrzeba i również z tym, żeby były zgodne z tradycją, żeby tekst nie zaprzeczał rysunkom i to było chyba najważniejsze.
Gdzie będzie można kupić kolorowankę?
No, na razie tylko w Zespole Szkoły i Przedszkola w Łostówce z racji tego, że nakład był bardzo niski, środki mieliśmy niestety ograniczone, ale planujemy dodruk i będzie wtedy tą kolorowankę można kupić we wszystkich punktach, gdzie są sprzedawane produkty marki Zagórzańskie Dziedziny.
Je, mi to się już nie chce ani tańcować, ani bawić. Pomalowałabym co. Nie, malowanki są nudne! Ale ja mam taką naszą, nową, zagórzańską malowankę. Pójdźcie, to wam pokŏżę. Tak!